To, co o sobie myślisz, to, co do siebie mówisz, to, jak siebie traktujesz, wpływa na to, kim jesteś. Wpływa na jakość Twojego życia, na jakość Twoich myśli, Twoich emocji. Dlatego warto zastanowić się nad tym, jak do siebie mówimy. Warto czasem zatrzymać się i skupić na tym, aby mówić do siebie czulej, milej, aby zastanawiać się nad słowami i myślami, których używamy wobec samych siebie. Ponieważ nasz mózg tak naprawdę nie odróżnia, co jest prawdą, co jest wyobrażeniem, marzeniem. Dlatego mówiąc do siebie w pewien sposób, wyobrażając sobie siebie w dany sposób i myśląc o sobie, jesteś w stanie stworzyć jeszcze lepszą wersję samego siebie. Dzisiaj o tym porozmawiamy. To, co o sobie myślimy i jak siebie samych traktujemy, jest nie tylko ważnym czynnikiem w tym, jaką rzeczywistość tworzymy dla siebie, ale również w tym, jak widzą nas inni. Bo nawet jeśli to są tylko twoje myśli albo słowa, które wypowiadasz do siebie pod nosem, albo kiedy nikt nie patrzy, kiedy ty tylko patrzysz na siebie w lustrze, albo tuż przed snem, czy zaraz po przebudzeniu, to to wszystko, ty tym wszystkim przesiąkasz. Ty tym jesteś. Moim osobistym i najlepszym sposobem na to, żeby poprawić coś w sobie, zmienić, pozbyć się jakiegoś nawyku czy zachowania, które już mi nie służy, jest powtarzanie sobie, kim teraz jestem. Wyobrażanie sobie tej wersji mnie, ale również powtarzanie, dosłownie powtarzanie sobie tego na głos. Kim chcesz teraz być? Czego ci brakuje? Nie brakuje ci niczego, ale w twojej głowie czego ci brakuje? Co chciałbyś, chciałabyś poprawić? Co wydaje ci się albo według ciebie jest czymś, czego teraz potrzebujesz?
Bo jeśli tego teraz potrzebujesz, to wcale ci się nie wydaje, tak ma być. No ale jak to osiągnąć? Na pewno nie przez mówienie sobie, że tego nie osiągniesz. I na pewno nie przez wyobrażanie sobie właśnie tych najgorszych, najczarniejszych scenariuszy. Ja wiem, to jest nasz mózg. On czasem nam podsuwa właśnie te takie negatywne scenariusze. <clears throat> Ale o to chodzi, żeby dać tym myślom przyjść i przepłynąć. To tak jak z medytacją, kiedy czasem siedzisz, dużo myśli napływa do twojej głowy. I to jest okej, one przyjdą, ale po prostu nie skupiaj się na nich. Pozwól im przepłynąć. I kiedy zaczniesz zauważać na przykład jakieś myśli, które według ciebie są niestosowne, nie powinny się pojawiać, bo ty już nie chcesz tak myśleć, albo właśnie chcesz być inną osobą, nie taką, którą gdzieś tam sobie wyobrażasz. No to wtedy jest czas, żeby zacząć sobie mówić to, co chcesz usłyszeć. Czyli na przykład powiedzmy, jesteś osobą neurotyczną, jakąś nerwową, niecierpliwą i bardzo chciałbyś, chciałabyś to zmienić. Chcesz więcej cierpliwości, więcej spokoju, więcej opanowania. Nic prostszego. Najpierw uważność. Im bardziej będziesz zwracać uwagę na te momenty, w których właśnie niecierpliwisz się, denerwujesz, te momenty, w których chciałbyś, chciałabyś być inna, zachować ten spokój, opanowanie. I wtedy zastanowisz się nad tym, to nawet jeśli jesteś już w połowie tego jakiegoś ataku gniewu, to możesz to zmienić, możesz to zatrzymać, możesz się uspokoić. Nie myśl o tym, ale co pomyślą inni, no to jak już się awanturuję, no to trzeba się awanturować do końca. Nieprawda. Rób to, co dla ciebie najlepsze, to, co chcesz osiągnąć. A będąc właśnie uważnym i powstrzymując na początek te schematy, to nie przychodzi naturalnie. Skoro nie przychodzi naturalnie, to najpierw musisz to sobie wmówić, siebie przegadać. Właśnie w ten sposób mów do siebie. Jestem cierpliwy, cierpliwa, jestem spokojny, spokojna. I gwarantuję ci, że za każdym razem, kiedy zaczniesz to praktykować, budź się ze słowami na ustach. Jestem cierpliwy, jestem opanowany, jestem spokojna.
Przychodzi ten moment, ty orientujesz się, że to jest ten moment, którego nie chcesz już powtarzać. I wtedy w głowie mówisz sobie: okej, nie chcę taki, taka już być, jestem opanowany, jestem spokojna, jestem cierpliwa. I z czasem, gwarantuję ci to, ten moment złapiesz, zanim on się nawet zacznie. A jeszcze później po prostu, nie wiadomo kiedy, nagle pewnego dnia ty powiesz sobie: jestem opanowana, jestem cierpliwy i będziesz wiedzieć, że taki jesteś, taka jesteś, to jest prawda, to już się stanie. Dodatkowo właśnie wizualizacja. Ponieważ, kochani, nasz mózg nie odróżnia, i to nie jest jakiś wymysł, takie są fakty, nasz mózg nie odróżnia tego, co jest naszym wyobrażeniem, a co jest rzeczywistością. Dlatego właśnie tak często wizualizacja działa cuda. Dlatego też jeśli <clears throat> chcesz coś zmienić, chcesz coś poprawić, to warto sobie siebie wyobrażać jako tę nową wersję. Przez medytację. Mam kilka medytacji też prowadzonych, w których wyobrażasz sobie to, co chcesz osiągnąć. Obiecuję, że jeszcze zrobię taką właśnie, gdzie łączysz się z lepszą, nową wersją samego, samej siebie. Ale możesz to już zrobić sam, sama. Przed snem, rano, kiedy zechcesz po prostu, kiedy właśnie jest taki moment, że odpływasz gdzieś myślami. Może odpływaj w tę stronę właśnie tego, jak się czujesz, jak widzą cię inni, jak ty się zachowujesz, kim jesteś, kiedy jesteś tą najlepszą wersją, tą wersją, którą chcesz być. I po chwili zaczniesz nie tylko sobie to wyobrażać, ale stopniowo odtwarzać te zachowania, te uczucia, aż się tą wersją staniesz. Dlatego pamiętaj, mów do siebie czule. Chwal się. Chwal się za te małe kroki, małe sytuacje, kiedy udało ci się właśnie nie tylko może osiągnąć coś nowego, ale po prostu kiedy ci się udało. Pomyśl też tak o sobie. Pomyśl o sobie jako o takim małym dziecku. Czy spojrzałbyś, spojrzałabyś na takiego bobasa, niemowlaka i powiedziała: Jezus, jesteś beznadziejny po prostu, co ty robisz? Nie umiesz jeszcze chodzić? Masz 2 miesiące, nie chodzisz jeszcze? Tragedia. <laughs> No nie! Powiesz sobie: o matko, masz 2 miesiące, podnosisz główkę, super! <laughs> I wiadomo, no nie jesteś bobasem. Te milowe kroki masz już za sobą. Ale to nie znaczy, że nie możesz chwalić się i być dumny i cieszyć się z małych rzeczy, które osiągasz. Zaczynając się rozciągać, nie musisz od razu robić szpagatu. Czy jak to było, nie wiem, kto z was pamięta, jak mówili o Chucku Norrisie, że on chodzi szpagatami, czy biega szpagatami. <laughs> No nie musisz od razu tego robić. Wystarczy, że jesteś obecny, obecna i walczysz o siebie, tak robisz, próbujesz to zmienić. To już jest powód do tego, żeby sobie pogratulować. Myśl o sobie dobrze. Mów o sobie dobrze. Mów do siebie dobrze. I codziennie zobacz, jaką wspaniałą osobą jesteś. Ile już osiągnąłeś, osiągnęłaś. Niech twój mózg widzi tę najlepszą wersję siebie i nawet się nie zastanawia. Niech twój mózg myśli sobie, jestem zajebisty. <laughs> Jesteście wspaniali. Powiedzcie to dzisiaj sobie. Pięknego dnia.